Właściciel jednej z nieruchomości wystąpił do prezydent o wydanie decyzji o warunkach zabudowy dla terenu położonego pomiędzy ulicą Grzybowską a ulicą Bursztynową, czyli w dzielnicy Radzikowo. Chciał tu wybudować duży budynek mieszkaniowy wielorodzinny. Prezydent z tym wnioskiem się nie zgodziła i uruchomiła procedurę planistyczną, aby ostatecznie ustalić, jaka ma być forma zagospodarowania tego terenu. Stąd dzisiejszy projekt uchwały, który mówi o zabudowie jedynie jednorodzinnej. Na jej przyjęcie czekała dzielnica Radzikowo 3. To fragment dzielnicy, w której większość mieszkańców żyje z krótkoterminowego wynajmu kwater. Często z takiej właśnie działalności żyją przez następne miesiące. To spokojna dzielnica naszego miasta i powstanie tam kolejnego apartamentowca wyrządziłoby przede wszystkim krzywdę tym, którzy prowadzą tam wspomnianą działalność. Niestety pewnych rzeczy już nie da się cofnąć, a mianowicie powstanie przy ulicy Koralowej dwóch dużych apartamentowców. Dzisiaj można jednak uchwalić plan i dostosować go do zapisów studium, jak i dostosować do potrzeb mieszkańców, mówiła podczas dzisiejszej sesji Anna Mieczkowska.
Podczas debaty mieszkańcy wyrazili swoją opinię. Mieszkańcy Kołobrzegu wyrazili swoją opinię, że nie chcą tam więcej apartamentowców, które po prostu prowadząc swoją działalność odbierają im chleb, na który ciężko pracują w sezonie letnim. Ja również uważam, że w tej dzielnicy nie powinno powstać ani jeden więcej apartamentowiec. To panie radny, proszę mnie o to nie pytać. Ja jestem prezydentem od roku 2018. Od roku 2018 nie wydałam tam żadnych warunków zabudowy, które zezwoliłyby na to, żeby tam powstał jakikolwiek apartamentowiec. A co zrobiłam? Wprowadziłam uchwałę dotyczącą uchwalenia i opracowania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Dlaczego? Dlatego, że wówczas mieszkańcy mają prawo do wyrażenia swojej opinii.
Co ważne, plan uwzględnia stan istniejący, czyli każdy budynek, który tam jest zabudowany i jego usytuowanie jest uregulowane w tym planie. Dla tych budynków, które są wystawione, w dniu wejścia w życie uchwały dopuszcza się remonty, przebudowę oraz odbudowę.
Czyli właściciele nieruchomości znajdujących się na terenie objętych tym miejscowym planem mają zagwarantowane zapisami planu, że będą mogli remontować i w razie nieszczęśliwych zdarzeń odbudować swój budynek, ale zgodnie z zapisami planu. Ja również rozmawiałam z mieszkańcami, którzy byli mocno zaniepokojeni tym, kiedy budował się ten apartamentowiec i byli mocno zaniepokojeni sytuacją, kiedy otrzymywali różne nieprawdziwe informacje. Właściwie trudno jest dzisiaj powiedzieć od kogo, bo na pewno nie od mieszkających tam Kołobrzeżan.
Chciałabym dzisiaj Państwa poprosić o przyjęcie tego projektu planu, o zastanowienie się nad uwagami, które zostały uwzględnione i dlaczego, i przemyślenie, dlaczego niektóre uwagi, było ich bardzo dużo, nie zostały uwzględnione. Ja Państwu powiem jedno. Niech ta spokojna dzielnica zostanie spokojną dzielnicą.
Jak mówi Renata Brączyk, dla mieszkańców nie było jednak wcale jasne, że będą mogli remontować czy przebudowywać swoje domy tuż przed 27 listopada zeszłego roku, bo do tego czasu można było składać wnioski do planu zagospodarowania dzielnicy Radzikowo 3. Mieszkańcy dostawali do skrzynek pocztowych niewiadomego pochodzenia informację, która była dla nich w tej kwestii co najmniej bardzo myląca.
W tej informacji w skrzynkach pocztowych, które dostali mieszkańcy, ja też, dlatego to posiłkować się będę tym, jest wręcz zaznaczone, że mieszkańcy nie będą mogli właśnie z tego paragrafu szóstego, trzeciego, przepraszam, szóstego, tak, podpunkt trzeci, odbudowywać, modernizować. No, chodziło o to takie różne sytuacje, kataklizmy, sprawy losowe. I tu właśnie w tym pierwszym piśmie, które dostali mieszkańcy, było to zaznaczone. Nie minęło 2 dni. Drugie pismo, też w skrzynkach pocztowych dostaliśmy, w którym już są mieszkańcy uspokajani. Tutaj akurat nie mamy żadnego podpisu ani na jednym, ani na drugim, tylko jest mieszkańcy osiedla Radzikowo 3, w drugim tak samo. No szkoda, że się nikt nie podpisał. Ale w tym drugim piśmie nie dajcie się zwieść. Takie było hasło, więc jakaś forma uspokojenia wśród mieszkańców zaistniała, ale nie zaistniała.
Według Renaty Brączyk mieszkańcy Radzikowa doznali chaosu przestrzenno-społecznego.
Ten chaos dotyczył właśnie tych dwóch pism i tego, że komunikacja między mieszkańcami a tymi wnioskodawcami, którzy wysyłali nam te pisma, wkładali do skrzynek pocztowych, zaburzyła ich całkowicie myślenie. Co będzie, jak będą nasze dalsze losy, naszego bytowania w Radzikowie, nie tylko z tej strony. Mieszkańcy wczoraj wyrazili na Komisji Uzdrowiskowej swoje zaniepokojenie. Na szczęście plan ten, i też Państwa o to proszę, systematyzuje. Ta dzielnica, która już funkcjonuje od końca lat 70., niech pozostanie w tej swojej kameralnej, zacisznej oazie, bo tak mówią na to mieszkańcy, i niech tam ludziom żyje się dobrze i niech potrzeby ich bytowe będą zaspokojone.
Radni byli zgodni, aby przyjąć tę uchwałę.
Żywimy przekonanie w klubie, że ta zmiana i ten plan zagospodarowania przestrzennego Zabezpiecza interes mieszkańców. I mamy taką nadzieję, a też wyrażamy chyba przekonanie, że nie dajemy zbyt dużego pola do interpretowania tego planu przez instytucje, bo takie wątpliwości też wśród mieszkańców choćby dzisiaj zostały wyrażone na komisji.
Bardzo się cieszę, że w takim kształcie ten plan został wyłożony i przedłożony Wysokiej Radzie do akceptacji. Myślę, że w pełni zabezpiecza mieszkańców od strony takiej, aby w przyszłości nikt nie kusił się o to, aby na tym terenie powstawały kolejne apartamentowce i budynki wielolokalowe.
Jak powiedział Jacek Woźniak, nasz klub nie zajął jednolitego stanowiska z powodów, o których Państwo wiecie. Zapytaliśmy więc radnego o wyjaśnienie. Chodzi o artykuł 25 ustawy o samorządzie gminnym, który zobowiązuje radnego do wyłączenia się z głosowania we wszystkich sprawach, które dotyczą jego interesu prawnego.
Mówiąc wprost, jeżeli radny mieszka na Radzikowie i ma tam nieruchomość, tak? I plan, który jest uchwalany, dotyczy również i jego nieruchomości. On się może z tym planem zgadzać bądź nie. Ma obowiązek wyłączenia się z głosowania w tej sprawie. W związku z tym stanowisko naszego klubu nie mogło być jednolite, ponieważ jeden z naszych kolegów radnych jest właścicielem nieruchomości, która znajduje się na tym terenie. Podobny zapis jest w ustawie o pracownikach samorządowych. Tutaj jest bardziej ostry. Tam nawet jeżeli chodzi o podejrzenie stronniczości, tak, to pracownik samorządowy, tak jak na przykład pani prezydent, pani wiceprezydent, urzędnicy niższego szczebla, mają obowiązek wyłączyć się z podejmowania decyzji w tym zakresie. To jest uczciwe i tak powinno się postępować.
Krzysztof Plewko był wyłączony z głosowania nad tą uchwałą. Pozostali radni przyjęli projekt uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części obszaru miasta Kołobrzeg położonego pomiędzy ulicą Grzybowską, torami kolejowymi relacji Kołobrzeg-Trzebiatów a ulicą Bursztynową.